Otwórzmy pierwszą księgę Mojżeszową rozdział 45, werset 7. Bóg posłał mnie przed wami, aby zapewnić wam przetrwanie na ziemi i aby wielu zostało zachowanych przy życiu. Tak więc nie wyście mnie tu posłali, ale Bóg, który mnie ustanowił opiekunem faraona i panem jego domu i władcą całej ziemi egipskiej. To jest scena, po tym jak Józef powiedział swoim braciom, że jest ich bratem Józefem, który został sprzedany do ziemi egipskiej. W tamtym czasie Józef był znienawidzony przez swoich braci i był bliski śmierci. Ale Ruben, najstarszy brat, powiedział, Jesteśmy z tej samej krwi. Czy musimy go zabić? Tak więc Józef został sprzedany do Egiptu jako niewolnik. W Egipcie pracował pilnie w domu Potyfara. Został jednak wtrącony do więzienia przez fałszywy spisek, ponieważ nie uległ pokusie żony Potyfara. Po przejściu wielu trudności, został władcą Egiptu. Uświadomił sobie, aby ocalić wszystkich Izraelitów. Bóg posłał mnie w ten sposób, do ziemi egipskiej. Był znienawidzony przez swoich braci. Został sprzedany do domu Potyfara. Chociaż oparł się pokusie żony Potyfara, skończył w więzieniu. Musiał czuć, że to niesprawiedliwe. Wierzę w Boga i staram się żyć zgodnie z wolą Boga, ale dlaczego tak się dzieje? Ci, którzy nie mają wiary, będą narzekać. Jednak Józef nigdy nie narzekał. Gdy został władcą całego Egiptu, zdał sobie sprawę, Bóg posłał mnie najpierw do Egiptu, abym ocalił wszystkich Izraelitów, którzy są w Kanaanie, cierpiących z powodu tego głodu. Zdał sobie z tego sprawę. Dlatego, powiedział takie słowa w tym wersecie. Czasami, możemy pomyśleć, tak wiernie wierzę w Boga, dlaczego jestem w tak wielkim bólu i cierpieniu? W tym momencie możemy nie zrozumieć, ale później możemy zdać sobie sprawę, że Bóg ma wielki obraz. Ostatecznie, Bóg miał wielki plan, aby zapewnić Izraelitom dobrobyt w Egipcie. I uczynić ich wielkim narodem przez Józefa. Później Józef zdał sobie z tego sprawę, więc już nie nienawidził swoich braci, a bracia również poczuli ulgę. Ostatecznie Bóg sprawił, że przeszedłem przez ten proces, aby znaleźć się, gdzie jestem dzisiaj. Wy wszyscy, teraz, możemy nie rozumieć. Jednak później zrozumiemy wielką opatrzność Boga. Gdyby Józef nie poszedł do ziemi egipskiej, czy Izraelici byliby w stanie stworzyć naród? Dziękuję Wam bardzo.